Zapraszam na G dwa A po fajne promocje. Link w opisie filmu. Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was wszystkich bardzo... Kim ty jesteś? Bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku z The Sims trzy Rodzina Rodo, której dawno nie było, a nie było Simsów dawno, ale jesteśmy. Eee, I absolutnie nie pamiętam, moi drodzy, co tu się ostatnio wydarzyło i co ostatnio robiliśmy, także zaraz się dowiemy. Czekajcie, tak. Maciej... Aha, czek- Aha, bo jest piąta rano. No to mamy idealny timing. Bardzo dobrze, dobra. Wtorek. Czy ty jakaś praca może? Na przykład nastrój idealny, majsterkowanie? Hmm, może być ogrodnictwo po prostu nie na... Halo. Nie, nie, nie wychodzimy nigdzie. Spokojnie. Nienawidzi ogrodnictwa. Dobra. Jakaś praca dzisiaj? Tak, za cztery godziny. Kinga praca? Tak, o piętnastej. Okej, czyli oni tak powiedzmy, że się... No teoretycznie powinni wymienić, ale będzie ta pokojów... pokojówka, Boże. Ta pani y, niania, pani niania będzie y, przyjeżdżała, no bo tak ostatnio było. Czy Kinga czuje się? Rozsiewa zarazki, oczywiście. Dobrze. Aria? O, Aria spanko. Okej, ale za to Ezra nie spanko. Ezra, Boże, proszę bardzo, już... A czemu ta... Tu? Bo to chyba jego, nie? Tak mi się wydaje. No dobrze. To w takim razie to czekam, aż wszyscy ładnie powstają sobie. Ale czekajcie, czemu on jest taki w ogóle niedospany? Tego nie wiem, czemu jest niedospany. A Kinga? No wyspana. A czy to nie było jakoś tak w ostatnim odcinku, poprzednim, tym wiecie, pierwszym, pierwszym, że... O, w ogóle Salem widzę, śpi na blacie, że ktoś do dzieci wstawał albo coś takiego? I kto to już... Nie, ty nie płaczesz, prawda? No nie płaczesz, bardzo dobrze, że nie płaczesz. Cieszymy się. Głodni nie są? No nie są. No jeszcze tak wiecie, jakoś bardzo tragicznie nie. Więc dobrze, dobrze. To co, może trochę to przyspieszmy. Jezu, ale on się w ogóle do tej pracy nie wyśpi. Zaraz będzie komunikat oczywiście o tym, że auto podjedzie, bla, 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 bla. Czekajcie, to w ogóle... Yy, robiłem ten taki quiz, wiecie, przed... No, to takie punkciczki sobie zdobywałem, ale widzę, że Aria ma... Aria ma dzisiaj urodziny? Co? To ja nie wiem, czy my w tym odcinku się wyrobimy z urodzinami, ale dobrze. Przyjdzie za około godzinę. Aha, no tak, ten już do pracy oczywiście, ale jest niewyspany, więc będzie dramat. No tak na połowę to szkoda, no. A może jakieś wolne? Możesz symulować jakieś coś, czy nie? Dobra, na razie śpi. Jak przyjdzie auto, to dopiero wstaniesz. Ewentualnie może byś sobie kawę... Czemu to jest w ogóle tak ciemno w tej kuchni? Czemu to... Czemu te lampy nie świecą? No jakby excuse me.
Nie wiem czemu tak, dobra, nieważne. Aha, widzę, że tak. Kinga już do dzieciaków. Co ty chcesz? Zostaw, nic go nie ściska. Ty miałeś spać. Proszę sobie kawę zrobić. Mm. Nie, moment. Pauza, bo zaraz nie zdążę. Mm, mm, mm. Podwójny, odwrócony karmel macchiato. Mm, nie, nie, nie. Cappuccino. Moka. No dobra, zrób to macchiato szybko. Ale szybko, po prostu jak najszybciej.
Oh.
A ty, moja droga, nie atakuj go żadnym pazurem, tylko tutaj, proszę bardzo, do krzesełka go raz.
Dash, dash, dash.
Yy, na krzesełku dzieciaka. No oczywiście. Yy, yy, gdzie tu jest weź na ręce coś, co weź na ręce. No, on sobie wypije, pojedzie na spokojnie, delikatnie się może spóźni, ale wiecie, energia chociaż może jakoś wytrzyma w tej pracy. Boże, wiecie, to jest po prostu, patrzcie tu, nie ma siły, nie ma energii w ogóle, nie, no to widać, no. No trzy godziny mu wstrzyma, dobra. No a czy ty ją... A, bo ja ci nie klik... Przepraszam. Tu ją posadź, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, czop, czop. O.
Badash.
Dobrze. Podaj jedzenie. Nie, nie, nie. Daj dziecku jeść. I daj dziecku jeść. Dwa razy.
Flash. Obavi.
No.
Bravo.
I ty też pójdziesz. Festiwal zimowy zaczyna się... <gasps> Ojej, festiwal zimowy będzie. Super. Dobrze. Yy... Sprzątnij zepsute. A potem jedz resztki. Nie wiem, co jest zepsute, więc musimy poczekać, aż wyrzuci. Czy wszystko smakuje tutaj naszym brzdącom pięknym? Mam nadzieję, że tak. No coś tu się ewidentnie zepsuło. Ciekawe co. Obstawiam sushi. Oczywiście. Widzieliście? Ja to po prostu hit. Dobra, jedz kawałek tortu. E, tfu, hamburgera. Czy ty już tam pracujesz sobie świetnie, grzecznie? On dopiero idzie. Boże, spóźniony. No oczywiście, że spóźniony. Odpoczywaj w odosobnieniu. Eee... Dobra, pomóż szefowi może. Nie wiem, czy to będzie jakieś takie... No zobaczymy. Może akurat nauka... No dobra. A czy ty nie potrzebujesz... On potrzebuje majsterkowania, a my tego nie zrobiliśmy jeszcze naprawdę. Hit, a co tu się Salemowi dzieje? Kontakt... <gasps> Kontakty mu... Kinga.
Mm-hmm.
To nie śpi tu. Boże, nasze biedulstwo, no. E, to teraz uczucia, całus. Uczucia, daję powąchać dłoń. Uczucia, o. Gładź. O Boże, co mu... Saluś, co ty, co, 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 co tak, tak spadłeś, biedactwo moje takie?
Zarba. Zarba Quivda.
O.
Oh. <laughs>
No. Już się kontakty napełniają i super. Widzicie? Boziu, zapominam o tym. No, Kinga, działaj tu.
Take you off.
Potem już tą miskę możesz... Nie, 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 nie. Napełnić.
Yamash.
No, ten się pan tutaj już, że ma problem jakiś. Nigdy nie chce. Tak, tak, wiemy, wiemy.
Oh, Mister Fuzzy.
No i nasz kochany jest, widzisz, kochany jesteś, widzisz?
Mister Bobby. Derla.
Wszystko jest super. A to ty już się z nim pobawi... To już? No dobrze, no niech będzie. Okej. Mm. Wypuść. Wypuść, chodź. Z czego ty się znowu cieszysz? I potem sobie sko... O Boże, co mamy za kibel? Taki dramatyczny. Gdzie jest nasza pani po pokojówka sprzątająca? O już. A, widzicie? Klaś, klaśnij, klaśnij w stół, a się odezwą nożyce. Weź pocztę. W sumie, słuchajcie, mamy taki budżet, że moglibyśmy zatrudnić nianiu.
Oh, Kazuma.
Na stałe. Da się? Usługi. Zobaczymy. Gdzie ty z nią... No już myślałem, że z nią wyłazisz gdzieś.
Dajamaba.
Mam nadzieję, że pokojowa to posprząta wszystko i nie będzie problemu. Aha, czekajcie, bo to Kinga... No tak, jeszcze w tym syfie musi... Trudno. Przeżyję. Mhm. Mam nadzieję, że łazienkę e, posprząta w każdym calu. Ale co ty się w taką kiecuszeczkę ubrałaś? Na taki mroz? Ile mamy w ogóle stopni? dwanaście. Tadam, tadam, tadam. O. A czekajcie, bo ostatnio był znowu update. Czy to mi się tutaj... A ja te wilkołaki wyłączyłem. Dobrze, czy nic się nie poprzestawiało? Rozumiem, okej. Jeden stopień mamy, nie dwanaście. dwanaście mamy do, do wiosny, Jesus. Mamy jeden stopień. Jej w ogóle parasolkę. Po co ci par... Jakby... What? A temu co? Ojej, ospały. Bardzo cię kocham, ale nie potrafię ci tego... Ty chyba sobie kpisz. Rodrigo, weź ty w ogóle, wypapuciaj. E, niepokój. Opiekunka do dziecka. O.
Jargla. Mm. Oh, Dagdo.
Dobrze, to tak. A ty... Boże, to jesteś hit. E, może odpoczywaj w odosobnieniu. Dasz radę się tam gdzieś może tak kimnąć po cichu, żeby nikt nie wiedział, że wiesz, że śpisz? Ale czekajcie, on tu przyjechał w ogóle do... Gdzie my w ogóle jesteśmy? Tutaj? Okej. No on odpoczywa, ale nie wiem, czy to...
Niedobrze. Bo nie możemy nic innego zrobić, wiecie. Typu śpi bezczelnie. A ty co, stoisz jak kłoda przed domem pewnie, nie? Nie, przepraszam, dobra, przepraszam, polatać do dzieciaków. I jest to wybaczone. Czy kibel jest posprzątany? Nie. Gdzie jest pa... No ty chyba sobie żartujesz ze mnie.
Jerklava, Chaga, Ja,
Nie, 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 no jakby, przepraszam bardzo.
Jesco Naz, Agrami, Abu, Uh,
Nie chcę jej zwalniać, bo... A może kogoś innego wtedy...
Harpin.
Czekajcie, jeżeli ona nie posprząta łazienki, to ją wywalimy.
Charnsley, Boob, Ripti, Chapusandiga,
Na, tupa.
Doesn't
Dobra, niania jest, wszystko jest.
Ah, Bunadaka.
Dzieciaki, o, pęcherz widzę. Pie...
Lobsy Mendoza.
Mhm.
Snimo. Ta?
Loggy,
To jakby możecie sobie skorzystać. Użyj nocnika i użyj nocnika.
Oda Hill.
Proszę bardzo.
Bondaglarn. Donga Duza. Teague.
Balava Basta,
Aha, a Kinga w ogóle do pracy za godzinę. Ojej, to tak szybko zleciało?
Wish, Delark,
To już?
Stop, Minat.
Huza, Weisel, Yard Chumley,
Faktycznie. Dobrze, ale ta niania będzie, to wiecie, akurat do pracy, jak, jak Kinga pojedzie i nikogo nie będzie w domu.
Hansigo Web,
Gdzie jest pani sprzątająca? Mhm. Ja sobie, słuchajcie, ją poobserwuję teraz.
Aglob.
Tip Tip.
Bo ona mi się jakaś taka podejrzana wydaje, wiecie?
Burba. Habadorn. Deeg.
Mhm. Będzie czyściła blat, który jest... A nie, przepraszam, nie blat, dobrze, wyrzuci śmieci, okej, okej.
Ensni Chibna Lubel.
A ty o czym plotkujesz?
Barzebni Welp.
Jezus, gada i klacha i klacha tam, no. I gada i gada. Dobrze, czekamy. W natężeniu i w napięciu.
Budiba.
Zwolnić czy nie zwolnić? Zwolnić czy nie zwolnić?
Mm-hmm.
No. Teraz pani do łazienki pójdzie. Dobrze.
Oh, wib web. Taginoble. Do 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 do.
Okej.
Oh, Kalanubu.
Jezu, ile mamy aut pod domem? Czy to jest auto niani? No chyba tak. Czy Kinia ma szansę na awans? Weź idź. Ma. Dobrze, czyli pracuj ciężko. Dzisiaj.
Oh, Dabla. Dozigo. Z Z Z Z Z.
Aha, ta już posprzątała, a prysznic jest czysty? No chyba tak. Jak tam nasze kocio? Kocio sobie drapie. No i bardzo dobrze. Niech sobie drapie.
Ej, to słuchajcie, to jak w takim razie y, Aria będzie miała urodziny, to trzeba będzie ten pokój y, potem na, na pół przedzielić jakoś, tak sprytnie, wiecie o co chodzi, żeby...
Oh, Nerva. Oh, Deboda. Who's on your new
Tylko czekajcie, bo tu są jakby jedno wejście jest. Tak, żeby wiecie, no jakby potem jak już też Ezra będzie dorosły, żeby eksplorować pod czymś. Aha, a czekaj, a pod kanapą możesz. O, badaj pod spodem, chodź. No chodź, ja chcę to zobaczyć. A, bo ty jadłeś, Boże, ci przerwałem, przepraszam. Nie, nie, a czemu zakończona? Nie zakończona. To, że Maciej wrócił, to nie znaczy, że jest zakończona. Nie, absolutnie. A ten ma zbity telefon, jest to dramat. Wyślij Sima na trasę lub ugość go. O, możemy kogoś gościć, miło. Dobrze, usługi. Dzwoń, bo ty jesteś przypadnięty. No nie, ale dzwoń po usługi najpierw. Zjedz resztki hamburgera i do spania. Kto to włączył tu? Wyjazd. Tak, tu masz, w tym miejscu masz dobry zasięg, rozumiem.
Ah, Mosta, Evan Habaloa.
E, opiekunka do dziecka, dawaj.
Exco. Oh, Caldashir.
Czy to, no i to patrzcie, to było jej auto, ona ma taką brykę, ona ma taką furę. Higiena. To ona myślę, że przybierze chyba, nie? Pampera. Mam nadzieję. Ale jak dzisiaj dorośnie Aria. O, przyjechała. Ta sama? Chyba ta sama. No to jest jej bryka. Ty patrz ją tu. A my w ogóle z naszego auta nie korzystamy. Trzeba by może jakiś garaż zrobić mały albo coś. Bo w tej części chyba dało się garaże robić, nie? Piwnice, w sensie bra bramy garażowe. Są bramy garażowe w tej części? W sensie wiecie, o co chodzi? No, drzwi garażowe, proszę. O, no to trzeba nie, słuchajcie, tutaj trzeba zrobić jakieś małe rachuciachu. Mamy ile? czternaście tysięcy. No to może by nas było stać, żeby tak, przerobić trochę ten pokój tutaj, żeby było jakieś takie logiczniejsze wejście, ewentualnie ten salon, tak tutaj, nie wiem, coś pomyślimy. Falafel w portfolio, co, co, co? Naucz się przepisu na falafel, a następnie przy, przyrządź danie i przynieś je do pracy, aby otrzymać podwyżkę. U, nie. Ona będzie swoim normalnym tole, to, tolem. Normalnym tolem. Zjadłeś? Dobra. O, nawet jeszcze na tej swojej energii zdąży posprzątać. Trzy godziny mu zostało. No i pięknie. Zostaw to. Idź już spać. Jest, patrzcie, dopiero szesnasta, prawie siedemnasta. Wiadomo, no już też jest... A czemu jest tak dziwnie, że tu jest tak ciemno, a tu jest tak jasno? Ej, what the f...
Ym. Nie, nie, nie. O co chodzi? Chciałbym wiedzieć, o co chodzi. Przecież wszystko jest na... What? No i co? Dobra, dajmy może... Aha, no to się dopiero włączy po uruchomieniu, ale... No ale prze... co tu się wydarzyło z tymi parcelami? To tak ma być ciemno jak jest tu, czy ma być jasno tak jak jest śnieg? Bo jakby nie wiem. Chciałem powiedzieć, że siedemnasta godzina już tak ciemno, no ale... Nie wiem, słuchajcie, dziwne, dziwne. Aha, Maciej poszedł spać. E, czekajcie, a o której wraca Kinga? E, z pracy? O dwudziestej pierwszej. To raczej pewnie już tych urodzin nie, zobaczy, nie, nie zdążymy zrobić, ale słuchajcie, zrobimy je w kolejnym odcinku. Może jakiś tort albo coś się pewnie ogarnie. Ja też, wiecie co, za chwilę te Simsy włączę, bo nie podoba się to, że tak, tak nie wiem. Jeżeli, słuchajcie, mieliście taki problem albo coś, e, dajcie mi znać w komentarzach, jeżeli ktoś wie w ogóle, jak to rozwiązać, bo może, wiecie, a ja, no nie wiem, pierwszy raz takie coś widzę w Simsach trzy, bo w dwójce też takie jakieś dziw-, dziwne kwadraty kiedyś były, ale to było kiedyś, nie? To jakiś w ogóle kot biegnie, co to? Rusty. Dobrze, moi drodzy, lawki, kiski, bezsłówki, bo dziękuję was bardzo mocno i serdecznie i słyszymy się niedługo w kolejnym odcinku, tak więc trzymajcie się, cześć, buzi, buzi, no i pa, pa!